Mówią, że odszedłeś od nas, już u boku Ojca stoisz. Dziś, gdy młodzież nadal głodna wielkich słów i czynów Twoich. Chciałem tak za Tobą zdążyć, lecz tu się urywa droga. W którą stronę mam podążyć? Pytam wciąż w modlitwie Boga. Jestem dzieckiem w mgle błądzącym. Szukam gwiazdy gdzieś na niebie. Czas zatrzymać chcę pędzący, który nam odebrał Ciebie. Tyś nadziei był kowalem, w nasze życia ją wkuwałeś. Naród udręczany stale zdolność miał na czyny śmiałe. W serca przelewałeś siłę, do modlitwy łącząc dłonie, wielki cud nam uczyniłeś, orzeł biały znów w koronie. Kiedy cię nienawidzono, zamachowcy przebaczyłeś, a Europę podzieloną w jeden kościół połączyłeś. Przyjmowano cię jak brata, z najcieplejszą wręcz czułością. Jednak w każdym kraju świata Polska była twą miłością. Wiem, jak ojcze uwielbiałeś opuszczać zbyt ciasne mury. Piękno świata podziwiałeś, uciekając w polskie góry. Wiem już, za co je kochałeś, chociaż czas wszystko zabija. One jedne stoją trwale, ich potęga nie przemija. Łąki dalej w kwiatach całe, strumyk płynie tak, jak płynął, szlaki nadal doskonałe. Tylko gdzieś wędrowiec zginął.